Kraków. Nie będzie chyba przesadą, jeśli powiemy, że zdjęcia te znają wszyscy Państwo z wielu przekazów medialnych. Cóż, my też nie uciekniemy od faktu, że to tutaj rozpoczęła swoją działalność pracownia projektowa. Nasze biuro mieści się właśnie w samym centrum Starego Miasta przy ulicy Biskupiej czternaście. Zajmujemy się prawie wyłącznie projektowaniem obiektów badawczo-rozwojowych, a w szczególności laboratoriów. Począwszy od koncepcji przez projekty architektoniczne, budowlane, po projekty technologiczne. Niektórzy uważają, że to działalność niszowa, ale czy na pewno? Laboratoria i instytuty badawcze można spotkać wszędzie, nawet na Wawelskim Wzgórzu. A jak pracujemy? Oto przykład. Prawie zawsze zaczynamy od rozmowy z inwestorem. To on określa nam zakres pracy, jaką mamy wykonać. Tak naprawdę jednak zakres projektu wyłania się nieco później, po zbadaniu wszystkich niezbędnych czynników mogących wpłynąć na profil projektu i jego wielkość. Tutaj też często pojawia się pokusa. Architekt może puścić wodze fantazji, jest wszakże okazja do pokazania własnej niepowtarzalnej indywidualności, zrealizowania obiektu, który swoją bryłą zachwyci zewnętrznych obserwatorów. No właśnie, czy o to chodzi w takim projekcie, czy raczej należy zapytać tych, którzy w tym obiekcie będą realizować swoje programy badawcze? Żeby dobrze zaplanować laboratorium, musimy najpierw ustalić z użytkownikiem, czego od nas oczekuje, jak wygląda na co dzień jego praca. Musimy też dowiedzieć się, jakie ma plany, czy jest miejsce na nowe elementy funkcjonalne, które później mogą się pojawić. Nad bryłą pomyślimy później. Potem przychodzi czas na praktyczną wiedzę. Branża badawcza jest tak szeroka jak nauka. Nie sposób być ekspertem od wszystkiego. Konsultujemy więc projekt ze specjalistami. Zajmujemy się w detalach elementami konstrukcji, doborem materiałów i instalacji. Wszystko to uzgadniamy z inspektorami w aspekcie ochrony środowiska i B H P. To szczególnie ważne. Dobieramy elementy bezpieczeństwa, jak natryski bezpieczeństwa, szafy na butle gazowe i na substancje wybuchowe i toksyczne, dygestoria, odciągi lokalne i temu podobne. Pojawiamy się w laboratoriach referencyjnych o podobnej funkcji, stosujemy najlepszą wiedzę branżową, normy europejskie oraz standardy G L P i G M P. Zajmujemy się też tym, co jest być może najważniejsze w aspekcie funkcji obiektu, instalacjami na gazy techniczne o wysokiej czystości, wód specjalnych i wód chłodzących, techniką wentylacji, klimatyzacji, pomieszczeniami czystymi czy neutralizacją ścieków i oparów.
Dobieramy też kompleksowo aparaturę badawczą i tutaj znowu czeka nas szereg konsultacji. Myślimy też o osobach niepełnosprawnych, tworząc nie tylko odpowiednie ciągi komunikacyjne dla osób na wózkach, ale także odpowiednie stanowiska, przy których osoby te mogą pracować. Współpracujemy z partnerami zagranicznymi, często bierzemy przykład z rozwiązań w laboratoriach europejskich. Jeszcze końcowe ustalenia z inwestorem, ostatnie uwagi i dopiero po zgromadzeniu tych wszystkich elementów i po dogłębnej analizie informacji rozpoczynamy pracę nad projektem architektonicznym. Czy nasza bryła laboratorium będzie jeszcze mogła kogoś zachwycić? Dlaczego nie? Pamiętajmy jednak, że dzisiejsi nobliści osiągnęli sukces, ponieważ mieli do dyspozycji znakomite warunki do prowadzenia badań, dedykowane i zdeterminowane zespoły badawcze, nowoczesne, funkcjonalne i bezpieczne laboratoria i znakomity sprzęt. To wszystko mieści się często w skromnych z pozoru murach. Jakiego jednak nabierają one splendoru, gdy wiadomo, iż w ich wnętrzach dokonano odkryć na miarę Nagrody Nobla. Właśnie ta idea jest dla nas motorem działania. Oby i w naszych polskich laboratoriach pojawili się wkrótce laureaci Nobla. Zapraszamy do współpracy.